Witam z całego serca w tym pięknym dniu, w pięknej chwili spełniania się na Matce Ziemi, w jej cudownej naturze, w której możesz odczuć, że jesteś tym samym pięknem, tym samym światem, pełnym radości, miłości, ciszy, śpiewu ptaków i wolnym od cierpienia, wojny, gwałtów, nienawiści, bólu. Skąd taki świat się wziął? Ty go tworzyłeś. Ja go stworzyłem. Ja to ty. Ale nareszcie jestem tego świadomy. Zwracam się do wszystkich morderców Jezusa w tym moim skromnym filmie. Tak, powiedziano ci, że On został powieszony na krzyżu, na rzymskiej szubienicy. Powiedziano ci, że księgi pełne okrutnej historii, nienawiści demona, który jawił się Bogiem psychopaty, okrutnego bytu zwanego Jahwe lub Jehową, że to jest Księga Święta. Kościół szerzący cierpienie, szerzący nienawiść, szerzący wojny, wmawiał ci ciągle, że to jest jedyna prawda, że to jest święta księga i święte jego wyprawy krzyżowe, święta inkwizycja, plewienie chwastów, którymi się jawiliśmy jako wiedzący, jako ci, którzy się budzili. A ja mówię ci, nie szukaj prawdy we mnie, odszukaj ją w sobie, zajrzyj w swoje serce i odczuj, że może to jednak było inaczej, że podano ci wielkie kłamstwo i po to <clears throat> niosłeś, poświęcałeś swoje własne dzieci, wyrzekając się ich, aby były indoktrynowane, aby zawierały komunię z zazdrosnym, okrutnym Demonem, który jawił się tutaj bóstwem przed Ojcem Miłości, ukochany, ukochana, nigdy nikt nie klęka, bo to jest czysta miłość. Sorry, że przytoczę słowa Joszuy. Cokolwiek uczyniliście najmniejszemu, miście to uczynili. Każdy najmniejszy jest moim bratem, moją siostrą. Ja to odwrócę. Cokolwiek uczyniliście, uczyniliśmy <clears throat> Jezusowi, miście to uczynili. Dlaczego przynosisz mi cierpienie? Ja o to ciebie nie proszę. Dlaczego zasrywasz ziemię energetyką cierpienia, obrazem cierpienia? Wiesz, jak <clears throat> ogromną moc ma symbolika obrazów. Jeśli wieszasz w swojej izbie symbol cierpienia, którym rzymska szubienica się stała, to jasne jest, że tworzysz to w swojej rodzinie, że przynosisz to dla swojej rodziny. Potem stajesz się parlamentarzystą i ustanawiasz, aby jedyna doktryna, jedyny dogmat, przekonanie stało się narodową tradycją wolnego ludu Słowian, który się budzi, aby ten krzyż to znamię śmierci, którym stały się dwie belki skrzyżowane do wieszania ludzi, do mordowania ludzi, aby <clears throat> ta szubienica stała się głównym symbolem jedynie słusznej religii i poddaństwa dla Rzymu, dla Watykanu, które uczyniliśmy lenna, któremu konkordatem w myśl prawa poddaliśmy się bałwochwalczej religii polegającej na wielbieniu cierpienia, na wielbieniu śmierci. A ja mówię ci, że jesteś życiem wiecznym. <clears throat> Tak zaprzeczyliśmy miłości świadomie, zdalnie, czyniąc rytuały poddańcze, bałwochwalcze, uświęcając to piciem krwi, jedzeniem ciała, ofiarą, czym mszalne orgie tutaj były.
Ukochany, ukochana, to mocne słowa, które Ci mówię w chwili wielkiej przemiany, w chwili, w której i Ty masz znaleźć wielkie oprzytomnienie, wielkie przebudzenie w rytmie tego ptaków. Wyjdź proszę z konfesjonału, zejdź z prezbiterium, <clears throat> wyjdź na tę oto łąkę i prawdziwie posłuchaj słowa Jezusa. Usłyszysz je w tym śpiewie ptaków. On nie wieszał ciebie na krzyżu. On nie szerzył twego wizerunku z koroną cierniową, z krwawiącym bokiem. On cię kochał. On cię kocha nadal, bo jesteś miłością w Jego sercu. Ty obrałeś inną drogę. Wkraczasz w moją przestrzeń i niesiesz znamię śmierci. Ale ja tego sobie nie życzę. Ja na to nie pozwalam. Ja już nie mówię złudnych prawd, że każdy ma wybór swojego wyznania. Nazywałeś to wiarą. Ja mówię ci, odnajdź wiarę w siebie, odnajdź wiarę w miłość. To jest jedyna ścieżka, <clears throat> w której ci podpowiadam, zanim odejdziesz w otchłań ciemności, bo ta ciemność znika. Ona była tylko wynikiem braku światła. Ty jesteś światłem. Ja jestem światłem życia. Jestem światłem ze światłości. Przynoszę ci prawdę oprzytomnienia, że albo znikniesz wraz z tym światem ciemności, cierpienia, Kościoła, sekty Watykanu, odejdziesz tak jak Franciszek w otchłań ciemności niepowtarzalnej. Naprawdę nigdy go tu nie było. Powraca życie. Śmierć była tego zaprzeczeniem. Śmierć była tylko projekcją, której doświadczaliśmy. Ona nie istnieje w świecie miłości. Nie istnieje też ciemność.
Brak światła odchodzi, bo twoje serce promienieje tak, jak <laughs> promieniowały słowa i serce Joszuy, którego bałwochwalczo czciłeś i przyjąłeś jako Boga ponad sobą. Nazwałeś go Chrystusem, nie wiedząc, że tak wprowadzono ciebie jak owcę, jak owcę ofiarną do kościoła, jak synonim baranka ofiarnego. Ja teraz w chwili wielkiej przemiany, w chwili wielkiego przebudzenia, tym śpiewem ptaków mówię ci, nikt ciebie nie zbawi, póki nie oczyścisz serce z iluzji, póki nie odczujesz, że jedynym Zbawicielem Ty jesteś. Nie było morderców Jezusa, Joszuły, Jokoszuły, jakkolwiek to imię brzmi w twoim sercu. Postawiłeś go jako autorytet, a to jest prostota miłości, którą on wyrażał, w której uciekł do Kaszmiru przed zemstą kobiety. Na tamtą chwilę, na tę chwilę swego powrotu nie poradził sobie z nienawiścią, która kryła się w Magdalenie i jej córce Sarze. Prawdziwa miłość nigdy, przenigdy nie rozdzieliłaby się. Rozszalały się demony wojny i <clears throat> teraz szaleją nadal. Chcą zdobyć jak największe żniwo wśród dzieci ziemi, którymi <clears throat> zostaliśmy potraktowani jako uprawa. Religie były na czele tych wojen. Krzyż, który może jeszcze nosisz na piersi, który wypala, który zamyka ci serce, był symbolem, który przenoszono na polach bitew, tam, gdzie chciano zwyciężyć. W imię tego krzyża zabijano, dokonywano przysięg, klątw. Tymi klątwami nadal obarczony jest kraj, który nazywasz Polską, w którym się pojawiłaś.
potężnego plemienia Słowian, dosłownie plemienia bogów, do którego mówię, w którym nieprzypadkowo pojawiłeś się ty, pojawiłem się ja. To jest jedna miłość. Ja proszę cię tylko, odnajdź swego ducha, połącz się ze swoim duchem i odczuj głębokie oczyszczenie, bo tylko tak znika odcięcie, tylko tak będziesz również mógł czerpać wiedzę nieskończoną na każdy temat, tak jak ja to czynię. To niezwykła prostota. To potężna miłość, to zrozumienie słów, że nie jestem z tego świata. Tak, pojawiłem się w tym świecie, aby ponownie przynieść Ci słowa. Możesz nazwać to prawdą, ale prawda nie istnieje, ale istnieje miłość, która nie jest energią, ale poprzez którą możesz stworzyć i zmaterializować świat materialny, czyli energetyczny. I to jest zmiana, którą możesz doświadczyć, w której możesz się przebudzić lub odejść. Tak jak odchodzą kolaboranci, których <laughs> ogromna większość nie byli ludźmi, tylko udawali ich <laughs> dla ciebie. Nie zatrzymuj ich jako <clears throat> prawdziwego filmu. To była projekcja. Prawdziwy świat jest wewnątrz ciebie, jest wewnątrz mego serca. To jedno serce, to jedna miłość, to jedno oczyszczenie śmierci i chełpienia się, że noszę krzyż śmierci, że noszę narzędzie mordu, okrutną szubienicę, na której dokonałem, zadałem ból Jezusowi.
Jak myślisz, czy to do ciebie nie wracało? Czy to do ciebie nie wróci? Wiesz przecież, że to, co czyniłeś innym, zawsze czyniłeś sobie. Proszę cię, oprzytomniej i już nie zadawaj mi bólu. Taki świat nie istnieje. Istnieje świat miłości i taki świat przywracam sobie. Dlatego przywracam go tobie, a ty również możesz na tę chwilę głęboko w sercu go przyjąć. Kocham cię.